I akcja drużyny Witrot. Ale piłka od bramkarza. Przypominamy, dziewięćdziesiąta minuta meczu. Sędzina doliczyła pięć minut jeszcze. Drużyna Haslum dwa na drugiej pozycji przegrywa zero do dwóch z drużyną Witrot, która jest na pierwszym miejscu. No, było zagrożenie, ale gwizdek sędziny nie. Piłka od bramkarza. Jeszcze czekamy, jeszcze trzy cztery minuty i będziemy się cieszyć z pierwszego miejsca. No i tak mamy pierwsze miejsce. Biało-czerwoni, biało-czerwoni górą. O, już skurcze łapią zawodników. Przemek, Przemek już leży na boisku. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze musimy wytrzymać. Sędzina dzisiaj, no, nie sędziuje najlepszego meczu, bo popełnia błędy. Tak zarówno jak i z drużyny Witrot, także drużyny Haslum. Zmiana i wchodzi Adam, debiutant. No nie debiutant, bo w ostatnim meczu z Fornebu zdobył dwie bramki.
Ale można nie spała. Nie. Gdzieś na dół jest.
Z numerem dwudziestym, proszę Państwa, jak Zbigniew Boniek, jak Zbigniew Boniek niegdyś z Belgią. Zobaczymy, czy zdobędzie trzy bramki. Ma dużo siły, ma dużo siły, także zawodnik z szóstką w czerwonej koszulce. No nie wiem, czy Adama doścignie, bo
Ale szedł?
Adaś, Adaś, Adaś przyjął po ostatnim meczu, był trochę kontuzjowany, ale przyjął trzy ibupromy, dwie witaminy C, cztery witaminy K i chodzi, jest, jest, jest na boisku, jest na boisku i faul był drużyny Haslum, ale jednak sędzina nie przerwała spotkania.
Jest Jada.
Proszę Państwa, zagrożenie bramki, ale bramkarz, brawo, brawo, świetna obrona, świetna obrona bramkarza Witrot. No sędzina na razie, na razie, proszę Państwa, no nasz zawodnik leży, nie przerywa meczu, nie przerywa meczu, no to jest, proszę Państwa, niemożliwe. Co ona robi dzisiaj, co dzisiaj robi, no koniecznie chce, żeby drużyna z Haslum dwa wygrała ten mecz, ale niestety nie da rady, nie da rady, proszę Państwa. Drużyna Haslum przegrywa zero do dwóch w dzisiejszym spotkaniu i chyba tego meczu nie wygra. Nie wygra. Czy jeszcze trener Jacku ma jakieś zmiany? Przypominam, nie ma dzisiaj, proszę Państwa, pierwszego trenera. Pierwszego trenera, trenera Cebuli nie ma, ale jest Jacku. Jacku. On statystyki wszelkie prowadzi, proszę Państwa. Każda minuta, każdy faul jest zanotowany, każda żółta kartka.
To Norbert.
Czy wejdzie Norbert? Nie. Jednak tak, tak, jednak zmiana drużyny Witrot. Wchodzi Norbert z numerem drugim.
Marcinek schodzi.
Marcin schodzi, dziękujemy mu za piękną grę dzisiaj w obronie, na prawej obronie. Marcin dzisiaj, no naprawdę dobrą robotę zrobił.
Sędzina patrzy na zegarek. To są już naprawdę ostatnie minuty dwie, może jedna jeszcze. Zobaczymy. No już chyba nie będzie doliczała nic, no bo proszę Państwa, jeszcze wybicie, jeszcze wybicie. Piłka do Adama, niestety nie doszedł. Nie doszedł. Zawodnik numer trzy, Anders Mortensen. Tak, Mortensen prowadzi piłkę. Tak, do Jakobsena. Jakobsen przejmuje piłkę. Nie, niestety. I Norbi. Norbi przejął tą piłkę. Tak, będzie rzut od bramki. Rzut od bramki. Spokojnie, spokojnie nasz bramkarz. Świetna akcja, na razie czekają, czekają. Spokojnie, sędzina czeka. Możliwe, że doliczy jeszcze z dwie minuty. Ale proszę Państwa, proszę Państwa, prowadzimy dwa do zera, przypominam. dwa do zera i będziemy liderem, liderem dziesiątej dywizji. No i akcja drużyny Haslum dwa. Piękne zadanie, tak, ale Ariel Mortensen, nie, nie dojdzie, nie dojdzie Mortensen do tej piłki. Mortensen nie dochodzi do tej piłki. I zmiana, zmiana zawodnika, proszę Państwa. Wchodzi, wchodzi Graba, Graba. Najstarszy zawodnik w tej drużynie, czterdzieści lat w tym roku skończył. Także proszę Państwa, z numerem dwudziestym piątym na lewej obronie Graba. Trzy mecze temu na Klemensrud strasznie się napracował, ale wygraliśmy dwa do jednego, przegrywaliśmy do osiemdziesiątej trzeciej minuty jeden do zera i wygraliśmy dwa do jednego. Bardzo ciężkie spotkanie, mimo to, że drużyna Klemensrud zajmuje ósmą pozycję. A proszę Państwa, teraz będzie jeszcze rzut z autu. Rzut z autu. Jakobsen do Hotwika. Tak. Hotwik przy piłce. Andras Hotwik, tak. O, Paul Ule. A i sędzia, sędzina, proszę Państwa, Kristina Johansen podyktowała rzut wolny. Rzut wolny dla drużyny Haslum dwa. Jeszcze niebezpiecznie jest, niebezpiecznie. Już powinna zakończyć to spotkanie. Już dawno minął czas, który doliczyła. Jak ona to, jak ona to widzi. I proszę Państwa, niebezpieczna sytuacja pod drużyną Hvitrød w polu karnym. Jak to się zakończy? Niestety, niestety nie ma bramki i nadal prowadzimy dwa do zera. Przypominam, w dziesiątej dywizji pierwsza polska drużyna Hvitrød, biało-czerwoni, prowadzą z Haslum, z wiceliderem, dwa, e, drużyną Haslum drugi dwa do zera. Jest to debiutancki sezon. Wszystkie mecze wygrane oprócz pierwszego. Pierwszy zremisowali z drużyną Asker jeden do jednego, ale naprawdę to był ciężki mecz, bo w drużynie Asker gra młodzież, która grała w trzeciej lidze norweskiej.
I wybicie, wybicie z piątki, świetnie. I w obronie, w, w obronie Andersen. Norbi. I Bartek, niezawodny Bartek. Bartek jest niezawodny, świetna gra Bartka w dzisiejszym spotkaniu. On jest nie, po prostu nie męczy się ten człowiek, no świetne zagranie. I Adam, Adam, Adam i proszę Państwa, powinien być rzut karny. Co sędzia robi? Naprawdę to był błąd niewybaczalny. Przecież to był rzut karny, proszę Państwa. Jak tak można było? No niestety, niestety, proszę Państwa, no pierwszy rok, pierwszy rok sędziuje, pierwszy rok sędziuje, no nie wiem, czy zdegradowana zostanie do niższej ligi, ale niższej już nie ma, to jest dziesiąta liga, no. Nie powinna, nie powinna nawet tego meczu sędziować, proszę Państwa, ponieważ to jest pierwsza i druga drużyna, to powinien sędziować sędzia, który ma czteroletni, trzyletni staż w sędziowaniu. Ona najwyżej może sędziować mecz dziewiątej, dziesiątej drużyny. I drużyna Haslum w ataku. Mortensen. A niestety przejęta piłka przez Hvit-Rødt i... Ale jeszcze Andersen atakuje. Andersen, Chowik mu pomaga. Jeszcze Norwegowie. Tak, nie, świetnie, zażegnana sytuacja na uwolnienie, na out. Już powinien być dawno koniec spotkania.
Kończ to.
Tutaj widzimy Państwa, no, telewizja N R K, Obserwator, Knut Ole Gundersen. I sędzina Johansen pokazuje jeszcze rzut z autu dla drużyny Chwit, yy, dla drużyny Haslum dwa. Kiedy zakończy spotkanie? Tak samo możemy powiedzieć, panie Turek, kończ pan ten mecz. Ale niestety, panie Johansen, kończ pani ten mecz. Ale jeszcze ten mecz trwa. Jeszcze ten mecz trwa. Skurcze łapią zawodników. Zawodnicy są zmęczeni, naprawdę, bo przedłużyła już do dziewięćdziesiątej dziewiątej minuta meczu spotkania. dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta mija, ale jeszcze Bartek się zerwał. Jeszcze akcja drużyny Hvit-Rødt. Ale świetna akcja, proszę Państwa. Jak on to dzisiaj prowadzi. I Adam, Adam jest w ataku. Adam z Bartkiem w ataku.
Nada się, nada się, nada się.
Ależ, proszę Państwa, brutalny faul. No i sędzina jak zwykle nie pokaże mu żółtej kartki. Nie, jednak jest żółta kartka. Druga żółta kartka w tym meczu. A jednak sędzina ma żółte kartki. No, myśleliśmy, że nie ma żółtych kartek, ale jednak ma. I rzut wolny dla Hvit-Rødt. Rzut wolny Hvit-Rødt, ale tam, proszę Państwa, jakieś zamieszanie jest. Jakieś zamieszanie. Brutalny atak piłkarza drużyny Haslum na piłkarza Hvit-Rødt. Sędzina oczywiście nie widzi tego, tak?
Rzut wolny, świetna, świetne podanie, rozciągnięcie gry na prawą stronę, na lewą stronę. I oto Graba. Graba świetnie wrzuci, czy nie?
Się na ciebie nie wpierdolę.
Przejdzie. Znakomicie, ale został faulowany. Tak, i sędzia kończy i zwycięstwo, proszę Państwa, drużyny Chwitro dwa do zera. Brawo chłopaki. Biało-czerwoni zwyciężają w dzisiejszym spotkaniu. Sędzina Johansen kończy to spotkanie. dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu. Halo Włodko, dajmy Ci głos do studia w Warszawie.